W ogródku restauracji Żmigród w Opatowie odbyła się 11. edycja Narodowego Czytania. Talent krasomówczy zaprezentowali samorządowcy, nauczyciele, celebryci, społecznicy i chętni czytelnicy. W przerwach pomiędzy popisami oratorskimi występował chór świętego Marcina pod batutą Zdzisława Staniszewskiego. Wspólne. Czytania dzieł wielkich polskich pisarzy i poetów w Opatowie jest możliwe dzięki powiatowej i miejskogminnej bibliotece publicznej im. Stanisława Czernika oraz wielu instytucjom, podkreśliła Danuta Szypulska, dyrektor placówki. Organizacja Narodowego Czytania Przygotowanie wpisała się jakby w działalność opatowskiej księżnicy. Możliwe to wydarzenie, przygotowanie wydarzenia jest dzięki ogromnemu zaangażowania zarówno lokalnych władz naszego miasta, naszej gminy, naszego powiatu, jak również współpraca z wszystkimi placówkami, instytucjami, szkołami, przedszkolami, lokalnymi przedsiębiorcami, instytucjami kultury, oświaty. Tegoroczna organizacja Narodowego Czytania była jednym z elementów obchodów. 75. rocznicy powstania Opatowskiej Biblioteki. Jest to rok jubileuszowy funkcjonowania, działania 70, 75 lat Opatowskiej Książnicy. Dlatego w tym roku cieszymy się bardzo, bo wyjątkowo więcej osób zaangażowało się w dzisiejsze wydarzenie. Z liczną grupą zameldowało się w Ogródku Żmigrodu Edyta Gwoździk, nauczyciel języka polskiego w Opatowskim Zespole Szkół nr 1, Czyny popularnej szkole na górce. Pani Edyta autorytatywnie stwierdziła, że narodowe czytanie to ważne przedsięwzięcie i warto w nim brać czynny udział. Ależ oczywiście, jak co roku angażujemy się w Narodowe Czytanie, ja tylko pragnę nadmienić, że grupa młodzieży, oczywiście z mojej szkoły, Zespołu Szkół nr 1 w Opatowie, to także silna grupa reprezentująca Młodzieżową Grupę Teatralną Paradoks działającą przy Opatowskim Ośrodku Kultury. Z wielką radością zawsze angażujemy się we wszelkie przedsięwzięcia kulturalne i na zaproszenie pani dyrektor zawsze bardzo chętnie włączamy się w akcji narodowego czytania? Nie mogło zabraknąć Artura Dębskiego. Nie młodego już, ale obiecującego pisarza, poety, autora tekstów do piosenek. Zapytany, czy jego twórczość w przyszłości będzie czytana podczas takich wydarzeń, stwierdził, że chyba mu to nie grozi, zachęcając jednocześnie do sięgania po książki. Wydaje mi się, że dopiero jak przeminę, i e, dopiero wówczas. Jeśli zostanę doceniony w takim stopniu jak Mickiewicz, co prawdopodobnie mi nie grozi. Dzisiaj występuję w roli czytającego, jestem niezmiernie zaszczycony. Dziękuję za to zaproszenie Bibliotece Opatowskiej. Warto uczestniczyć, warto słuchać. Jeżeli się nie chce czytać, to chociaż warto posłuchać, ale warto przede wszystkim czytać. Natomiast no, w takim wydarzeniu to chyba nie ulega najmniejszej wątpliwości, że warto uczestniczyć i trzeba uczestniczyć, bo ogólnie narodowe czytanie jest pięknym przedsięwzięciem, to trzeba przyznać. O talentach oratorskich burmistrza Opatowa Grzegorza Gajewskiego nie trzeba nikogo przekonywać. W sobotę Elżbieta, żona burmistrza... I ich syn Jan udowodnili interpretacją jednej z najwybitniejszych ballad Mickiewicza Powrót taty, że talentem dorównują mężowi i ojcu. Pójdźcie o dziadki, pójdźcie wszystkie, ra wszystkie razem Za miasto pod nam skórek Tam przed cudownym krętnicie obrazem Pobożnie zmówcie paciorek Tato nie wraca, ranki wieczory we łzach czekam i trypocę. Rozlały rzeki, pełne zwierzębory i pełno zbójców na drodze. Zastępca burmistrza Opatowa Marcin Słapek wraz z córką Mają wykazali się talentem krasomówczym, interpretując wiersz pierwiosny, który otwiera debiutancki zbiór Dama Mickiewicza zatytułowany Ballady i Romanse. Z niebieskich najrańszą piosnek Ledwie zadzwonił skowronek, Najrańszy kwiatek pierwiosnek, Błysnął ze złotych obsłonek. Ja! Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie, Jeszcze północ mrozem dmucha, Z gór białe nie zeszły pleśnie, Dąbrowa jeszcze nie sucha. Przymruż złociste światełka, ukry się pod matki rąbek, Nim cię zgubi śronu ząbek Lub chłodnej rosy perełka. Kwiatek! Dni nasze, jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe, lepsza w kwietniu jedna chwilka, niż w jesieni całe grudnie. Czy dla Bogu szukasz datku, czy dla drucha lub kochanki, upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie nad wianki. Z rozczytanego opatowa dla STV Info Jerzy Strzyż.